Mamy szczęście, że żyjemy w krainie. W wyniku wielkiej katastrofy większość świata została zniszczona. Założyciele naszej krainy zbudowali ogrodzenie, które nas chroni. Podzielili nas na cztery frakcje zgodne z żywiołami, aby zapewnić pokój. Każda frakcja odgrywa kluczową rolę w naszym społeczeństwie, w którym zrównoważony rozwój i współpraca są fundamentami przetrwania. Jestem Mila. Siedzę tutaj na chmurce, z której obserwuję świat. Należę do skrzydlatych. Mieszkamy w powietrznych bańkach unoszących się na chmurkach. Moje życie mogłoby być bajeczne, gdyby nie to, że jest strasznie nudne. Niczego mi nie wolno, nie mogę poszybować na chmurce, robić akrobacji ani się bawić. Chodzi o to, żebyśmy się nie rozpraszali, tylko obserwowali naszą krainę, byli czujni i w każdej chwili gotowi pomóc potrzebującym. W końcu jesteśmy skrzydlatymi i odpowiadamy za porządek w świecie. Nasze umiejętności w monitorowaniu zmian pogodowych i przewidywaniu niebezpieczeństw sprawiają, że jesteśmy niezastąpieni w krytycznych sytuacjach. Przypominamy wszystkim o wartościach współpracy i solidarności. Opiekujemy się nawet bezfrakcyjnymi, czyli psami, które żyją w krainie poza systemem. Służymy dobru społecznemu, dlatego to właśnie nasza frakcja tworzy rząd. Nie możemy więc rozpraszać się głupotami takimi jak zabawa czy radość. Mamy być czujni i skupieni. Kiedy nikt nie patrzy, obserwuję życie innych i zastanawiam się, jakby to było, gdybym urodziła się w innej frakcji. Fascynuje mnie podwodne życie głębinowców. Znani są ze swojej inteligencji i chęci zgłębiania wiedzy. Odpowiadają za zarządzanie zasobami wodnymi, oczyszczanie wód oraz badania nad ekosystemami. Są mistrzami w wykorzystywaniu surowców naturalnych i pomagają odbudować życie w rzekach i jeziorach. Ich wiedza techniczna i naukowa jest kluczowa dla postępu społeczności. Większość dnia spędzają w wodzie, dlatego wyrosły im nawet skrzela i mogą oddychać pod wodą. Czasami wychodzą na ląd, żeby zbadać jakąś sprawę. Gruntownicy są raczej nudni, są prawi, dlatego odpowiadają za utrzymanie zasad i stabilności w społeczeństwie. Są fundamentem moralnym miasta, dbając o uczciwość i sprawiedliwość w każdej dziedzinie życia. Ich silne więzi z ziemią sprawiają, że potrafią przekształcić każdy kawałek terenu w źródło życia. Najbardziej fascynują mnie jednak płomienni, odważni strażnicy pełni pasji i energii. Zawsze ich podziwiałam. Ich rolą jest ochrona miasta przed zagrożeniami oraz utrzymanie bezpieczeństwa. Płomienni pełnią funkcję policji i wojska, zapewniając spokój i bezpieczeństwo mieszkańcom. Ich życie owiane jest tajemnicą, bo żyją w wulkanach i pod powierzchnią ziemi. Niektórzy uważają, że są szaleni. Wiele psów też się ich boi. Dzisiaj jest prawdopodobnie najważniejszy dzień w moim życiu. Wraz z innymi półrocznymi szczeniakami przejdziemy test. Wskaże nam, jaki żywioł w nas płynie i na tej podstawie będziemy mogli wybrać naszą nową docelową frakcję. Za chwilę moja kolej. Siedzę w lesie na czerwonej poduszce, tyłem do drzwi tuż przed testem i boję się. Boję się, że moim żywiołem jest powietrze, ale jednocześnie obawiam się, że nie pasuję do skrzydlatych i będę musiała opuścić moją rodzinę.
Na teście stało się coś nieoczekiwanego. Kiedy Husky, który go przeprowadzał, powiedział skrzydlaci, jednocześnie odetchnęłam z ulgą i zmartwiłam się. Ale on jeszcze nie skończył. Powiedział głębinowcy, a potem płomienni. Myślałam, że się zaciął i wymienia wszystkie frakcje, tymczasem on powiedział niezgodna. Idź do domu, nikomu nie mów. Powiedz, że wynik testu to skrzydlaci. Nic więcej nie chciał powiedzieć. Łomotało mi w głowie. Test miał mi powiedzieć, którą frakcję mam wybrać, gdzie jest moja przyszłość. Nie wiedziałam, co mam robić. Musiałam się uspokoić. Przed powrotem do domu położyłam się koło starego drzewa, żeby uspokoić myśli. Dzień wyboru frakcji nadszedł szybciej niż się spodziewałam. Miałam przed sobą cztery ścieżki, z których każda reprezentowała jeden z żywiołów. Ułożona z ptasich piór symbolizujących powietrze ścieżka prowadziła do mojej frakcji, skrzydlatych. Byłaby to bezpieczna decyzja, znajome życie i znane obowiązki. Ale gdy patrzyłam na żarzącą się ścieżkę ognia, poczułam, jakby ten żywioł wzywał mnie do siebie. Pragnęłam siły, odwagi, pasji, czegoś nowego. Wtedy podjęłam decyzję. Wybrałam ogień. Wśród płomiennych wybuchł entuzjazm, dźwięki radości i śmiechu wypełniały las, a płomienie jakby tańczyły w odpowiedzi na nasze emocje. Ogień był dla nich symbolem nie tylko mocy, ale także wspólnoty, pasji i nieokiełznanej energii. Czułam, że w tej chwili staję się częścią czegoś większego, co dodaje mi odwagi i motywacji do dalszej walki. Zerknęłam na moją rodzinę. Siedzieli z pyszczkami spuszczonymi na dół, zawiedzeni i smutni. Ostatnio tracili członków, a plotki o szerzącej się we frakcji korupcji i złym zarządzaniu tylko potęgowały ich niepokój i troskę o przyszłość frakcji i naszej krainy. Ale teraz musiałam skupić się na sobie. Ceremonia dobiegła końca, a płomienni rzucili się do biegu. Pędzili przez las, a ja próbowałam za nimi nadążyć. Byłam na samym końcu. Nawet nie sądziłam, że można biec tak szybko. Wyczerpana dotarłam na szczyt wulkanu jako ostatnia. Odtąd to miał być mój dom. Zrobiło mi się gorąco, miałam wrażenie, że płonę. Zanim się obejrzałam, zostałam sama na szczycie, gdzie podzieli się wszyscy. Rozejrzałam się z przerażeniem. Czy to możliwe, że skoczyli do środka? Co ja mam teraz zrobić? Skoczyć? A może gdzieś pobiegli? Jeśli skoczę, to umrę. Zebrałam się na odwagę i skoczyłam w sam środek wulkanu. Wylądowałam na gałęzi w jego wnętrzu, zdumiona tym, co się dzieje. Nie wiedziałam, co mam dalej robić, gdy nagle zobaczyłam płomiennych biegnących po lawie. Serce mi zamarło. Bałam się, że poparzę sobie łapki, a poza tym nie wiedziałam, jak poruszać się po tym niebezpiecznym terenie. Najpierw zaczęłam się czołgać, czując pod sobą gorącą powierzchnię, a potem po chwili wahania odważyłam się stanąć i powoli ruszyłam do przodu. Każdy krok był wyzwaniem, ale w głębi serca wiedziałam, że muszę znaleźć swoje miejsce w tym nowym, ognistym świecie. Kiedy zaczęliśmy treningi, byłam najsłabsza. W każdym ćwiczeniu odstawałam, czułam się zagubiona i wyczerpana. Do tego w wulkanach panował niesamowity gorąc, do którego nie byłam przyzwyczajona.
Czasem miałam wrażenie, że moje futro pali się. Trenowanie wśród strażników miasta było wyzwaniem, jakie przerosłoby większość, ale ja się nie poddawałam. Codziennie walczyłam o lepszą wersję siebie i stopniowo pięłam się w górę. Każdego dnia pokonywałam swoje słabości, nawet gdy czasami było mi tak ciężko, że myślałam o powrocie do skrzydlatych. Ale to było niemożliwe. Nie było powrotu do starej frakcji, a za nic na świecie nie chciałam trafić do bezfrakcyjnych, którzy błąkali się po obrzeżach krainy w poszukiwaniu jedzenia i schronienia. Wśród płomiennych pojawił się ktoś, kto mnie rozumiał. Mój trener Husky o imieniu Hau. Przystojny, silny i pełen determinacji Hau zawsze był tuż obok, aby wesprzeć mnie w trudnych chwilach. Nasza relacja przerodziła się w coś więcej niż zwykłe treningowe partnerstwo. Między nami powstała więź, która była wyjątkowa, choć nie zawsze wypowiedziana. Hau również okazał się niezgodnym, tak jak ja. Razem stanowiliśmy tajemniczą siłę. Okazało się, że oboje jesteśmy przeciwnikami dzielenia społeczeństwa na frakcje, a raczej widzielibyśmy je jako jeden organizm. Pewnego dnia zauważyłam psianę, liderkę głębinowców idącą korytarzem. Zastanawiałam się, co do licha ona u nas robi. Wycofałam się, by przypadkiem mnie nie zauważyła, a potem ostrożnie poszłam za nią. Okazało się, że rozmawiała z Psierikiem, liderem płomiennych. Przysunęłam się, żeby lepiej słyszeć. Psian opracowała tajny plan przejęcia władzy nad krainą czterech żywiołów. Udało jej się przekonać Psierika do sojuszu, a plan miał być wcielony w życie niebawem. Nie bardzo wiedziałam, o co chodzi, ale czułam, że sytuacja staje się niebezpieczna. Nie miałam zbyt wiele czasu na działanie, bo już następnego dnia zobaczyłam moich towarzyszy stojących w kolejce po specjalne kości. Po ich zjedzeniu przestawali być sobą. Zaczynali zachowywać się mechanicznie, jakby byli pozbawieni wolnej woli. Zrozumiałam, że głębinowcy wymyślili nowe serum. Na szczęście okazało się, że zarówno ja, jak i Hau byliśmy na nie odporni. Jednak większość naszych przyjaciół poddała się wpływowi serum zawartego w kostkach, stając się jedynie posłusznymi narzędziami. Wkrótce mechanicznie uzbroili się, a następnie wsiedli do kosmicznych pojazdów i wyruszyli, by zgładzić skrzydlatych. Serce mi się krajało, widząc, jak należący do mojej dawnej frakcji stają się ofiarami, a moi nowi przyjaciele bezwiednymi oprawcami. Skrzydlaci, całkowicie nieprzygotowani na taki atak, nawet nie próbowali się bronić. Widziałam, jak ogniste statki niszczą ich spokojne, podniebne osiedla, a płomienni bezlitośnie strzelają ogniem w kierunku skrzydlatych, którzy desperacko próbowali unikać pocisków. Hau, który od pewnego czasu śledził sojusz głębinowców z płomiennymi, znał lokalizację serwera zarządzającego kontrolą nad umysłami. Wiedzieliśmy, że jeśli mamy uratować skrzydlatych i przywrócić wolną wolę płomiennych, musimy za wszelką cenę wyłączyć ten serwer. Pobiegliśmy razem, choć wiedzieliśmy, że czeka nas walka na śmierć i życie. Po drodze natknęliśmy się na strażników, którzy pilnowali dostępu do serwera. Walka była zaciekła i nierówna. Hau i ja musieliśmy zmierzyć się z dobrze wyszkolonymi obrońcami, którzy nie dawali za wygraną.
Strażnicy byli silni i zdeterminowani, by bronić swojej pozycji, a każdy krok naprzód wymagał od nas ogromnego wysiłku. Hał mimo zmęczenia walczył z niespotykaną determinacją, osłaniając mnie, kiedy próbowałam dostać się bliżej serwera. Razem stawiliśmy czoła strażnikom, choć nasze szanse malały z każdą chwilą. Kiedy w końcu dotarliśmy do serwera, wiedzieliśmy, że mamy tylko chwilę, zanim nadejdą kolejne posiłki. Bez zastanowienia rzuciłam się do panelu kontrolnego, próbując wyłączyć system. Hał osłaniał mnie, odpierając ataki strażników, którzy desperacko próbowali przeszkodzić nam w zniszczeniu ich planu. Moje palce drżały, gdy próbowałam wyłączyć serwer, ale w końcu z pomocą Hał udało nam się. Serwer został unieruchomiony, a kontrola nad umysłami płomiennych przerwana. Udało nam się uratować skrzydlatych i przywrócić wolną wolę płomiennych, ale wiedzieliśmy, że nie jesteśmy bezpieczni. Niezgodni, tacy jak ja i Hał, byli teraz zagrożeniem dla systemu, bo nie można było nami kierować.